Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a wraz z Astro i Gracjanem oraz widzami i będziemy tutaj bawić się w chowanego. My w trójkę tutaj lecimy na początku wylądować gdzieś obok, a cała reszta się chowa na piaszczystej połaci.
Gdzie się chować?
Ja lecę przykładowo na przednie pola, Gracjan i Astro polecą gdzieś obok, no a za jakieś 2 minutki będziemy lecieć na piaszczystą połać i was szukać. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie, wszystkie lajki, podbicia pod filmem, komentarze, subskrypcje z dzwonem, dołączenie na naszego Discorda, wsparcie poprzez opcję wesprzyj, jak i kodem WazziGaming. Dziękuję bardzo, jesteście super, życzę wam również wesołych świąt i zapraszam serdecznie na naszego Discorda WazziGaming. Link do niego znajduje się pod filmem. No i wszyscy się chowają. Filmem. No i wszyscy się chowają na piaszczystej połaci. A ja tutaj z trójką osób sobie na początku poczekamy na spokojnie te 2 minutki. Reszta się pochowa. O, razem polecieliście tutaj. To zrobimy tak, że wy polecicie od góry, a ja polecę jakoś tutaj od dołu może. I będziemy szukać i będzie mniej więcej porówno. Ale to szukanie to wcale nie jest taka prosta rzecz, jak wszyscy myślą. Ostatnio szukaliśmy w 2 osoby i nie udało nam się wszystkich znaleźć. Przypominam wam również, że jeśli chcecie odebrać konkretne prezenty, na przykład takiego wrapa, tutaj z malowania, a tak chyba nie mogę pokazać, no niestety, albo takiego pingwinka, jest odcinek na kanale, gdzie możecie sobie zobaczyć wszystkie otwarte prezenty, z jakiego prezentu co leci. Zapraszam serdecznie, nazywa się Otwieram wszystkie świąteczne prezenty. Jak tam strefa siadła? Strefa mniej więcej ok siadła.
Ale kampę mam.
No niektórzy w ogóle ostatnio na chowanym tak rozbili system, Gracjan rozbił system, bo na przykład na tej piaszczystej połaci są takie pomieszczenia w niektórych miejscach, gdzie jest niski sufit, ale jak się wejdzie na przykład do jakiejś łazienki albo pokoju, tam jest wysoki sufit i można sobie dobudować przykładowo taki balkonik. No i Gracjan się schował na takim balkoniku, nikt z nas nie wiedział, że tak się da zrobić i nas ograł. Szukaliśmy w dwie osoby, nie dało się znaleźć. Masakra po prostu. O, prezencik. Aha, okej, dobra. Patrzcie. Dostałem węgiel, prezent pod ziemią. No już możemy lecieć, bo już widzę prawie 2 minuty.
To już.
Za czym dolecimy, to pół minuty minie. Lecimy, lecimy, bo to później strefa dojdzie. No i powodzenia życzę wszystkim. Pamiętajcie, nie ruszacie się, nie ruszacie się, nie przemieszczacie się i siedzicie cicho, póki was nie znajdziemy. Dobra. A kto tutaj jeździ w tym samochodzie? Kto tutaj jeździ w samochodzie? Co tutaj się dzieje? Dobra. Ktoś sobie jaja robi.
Halo, nie wolno autem.
Ja. Dobra, nieważne. Niech sobie jeździ autem. Ktoś tam troluje. Jedziemy szukać. Lecimy.
ET troll. Aha, reklama.
Dobra. Tutaj nie ma. A się trzeba rozglądać do góry.
Człowiek ziutek, bo go nie kojarzę.
Okej. Żeby nie było faila, że mi ktoś znowu się schował za drzwiami. Na balkonie tu nie ma, tutaj również nie ma.
Nie mam strefy.
Pamiętajcie, że i tak przejrzymy, kto był na replayu, kto gdzie się chował, a kto trollował. Tak więc no trochę bez sensu trollować. Dobra, tutaj nie ma żadnego balkonika. Tutaj wygląda na to, że nie był. Tutaj byłem. Z Gracjanem się skupiłem na tym hotelu teraz.
Co zrobić, jak nie mam strefy?
Nie ruszasz się, po prostu się nie ruszasz. Jak cię nie znajdziemy do czasu, aż cię strefa zabije, no to przykro.
A jak od strefy DEDN?
No to zginąłeś po prostu, no tak to jest ze strefą.
Można SS strzelić.
O, Astro już chyba tam przeszukał na tym diamenciku. Gdzie wy się chowacie? Czy za schodami? Nie, nie ma. Czy ktoś jest w furgonetce?
To cię nie znaleźli i tyle.
Niektóre osoby będą w strefie, nie? To najwyżej ostatnia osoba, która w strefie przeżyje, ta wygra. O! Gracjan znalazł Larkonixa, a Astro znalazł Figielka.
Nie można zrobić zamiana miejscówki na przykład na Studio SUS. I już mam strefę. No nie, no jeszcze Gracjan.
Wow, wow, wow! <laughs> Ja nikogo nie znalazłem. Dobra, ja idę tutaj. A tutaj Astro chyba przeszukiwał.
Taktyka Gracjana not complete XD.
Zobaczymy. O, tutaj ktoś. A, tutaj już było przeszukane. Okej.
A chciałem. No właśnie tam XD. To miała być podpucha.
Podpucha, rozumiem.
Też trzeba uważać na takie zaułki, bo bardzo często ktoś siedzi na reklamie albo filarze. To się wydaje takie łatwe, że co to za problem znaleźć, ale jak ktoś się tak ustawi, to uwierzcie mi, wcale to nie jest takie łatwe. Można bardzo łatwo przeoczyć. O, tutaj na dole na przykład ktoś mógł być za toaletą. No i niestety ta nieszczęsna strefa.
Hubert rozwalil system. Małpka Unko 26.
<clears throat> Niestety nieszczęsna strefa.
Cześć, witam cię na moim kanale.
Siemka, siemka.
Siema.
No tutaj już jest zlikwidowana, ale też była taka sytuacja, że ostatnio tutaj ktoś siedział. Tutaj są dwie sauny. O, tym razem nikogo nie ma. I tutaj na filarze. Dobra, zobaczmy. Nie, tym razem <laughs> wygląda to czysto. To wygląda czysto. Dobra, i teraz przejrzymy sobie live'ika, jak to wyglądało.
Astro do okulisty i Ale mógł zmienić kryjówę, więc może wygram.
Kto gdzie był. Kto wygrał. Uwaga, uwaga, dron wolny. Dzień dobry, ja jestem tutaj. No i sprawdzamy. O, tutaj w ogóle samochód nam jeździ. Nie wiem czemu. Dobra. Gracjan szukał, Astro szukał i teraz mamy tak. Maciek schował się w tym miejscu. W śmietniku. Super, tego jeszcze nie było. Śmietniki były cały czas olewane. <laughs> Figielek obok również w śmietniku. Masakra. Larkonix tutaj z tą wieżą chyba zrobił jakiś motyw. Bo ja przeszukiwałem tą wieżę. A nie, tu był
XDD.
Hanlin? Ale dobra miejscowa. Świetna, Hanlin. Dobre. Tutaj dla podpuchy były wybudowane te u góry. Larkonix. Gdzie ty się, Larkonix, schowałeś? Hubert był w samochodzie, Larkonix był na górze. W hotelu na dobudowanej drabince. Świetna kryjówa.
I czy jeszcze ktoś tutaj był? To wszyscy. No to zobaczmy. Zobaczmy, jak to leciało. Kto wygrał. Okej, ja tutaj myślę, że Astro tutaj podbiegnie, tutaj właśnie tą dwójkę zlikwiduje.
Możesz jeszcze raz zrobić challenge.
Zrobimy, zrobimy.
Astro, ustałeś przy Huberie pod koniec gry, zanim Hubi padł.
Nieźle. Aha, dobra, bo Hubert wyszedł z tego auta. Tam na początku chciał się schować. Astro tutaj znalazł Figielka i Maćka. Larkonik został zlikwidowany przez Gracjana. Astro tutaj zlikwidował dwójkę.
Może teraz kto inny niech szuka Wazzi. Czy dalej by
Teraz pytanie, czy Hubert wygrał, czy Hanlin?
zmieniał?
Hanlin wygrał, nie Hubert.
Kryjówk.
Patrzcie. A, bo Hubert się podleczył. No. No to wygrał Hanlin, bo mówiliśmy bez leczenia. Dokładnie, gratulacje tutaj, Hanlin. Ty byłeś ostatnią osobą, która została znaleziona. I lecimy do następnej gry schowanym. Gratulacje wygranej.
Jest.
No i witam na grze numer 2. Kolejne podejście. Ta sama miejscówka. Ostatnią grę nie znaleźliśmy jednej osoby. Gratulacje tutaj dla zwycięzcy, dla Remigiusza. Teraz niech się ponownie schowają na spokojnie. O, strefa nam w ogóle nie siadła, ale lipa. Dobra, musimy lecieć, panowie, za 1,5 minuty i szukać. Strasznie lipna strefa, w ogóle cała miejscówka nie jest w lokalizacji. Tak więc proponuję od razu tam lecieć, no.
Nikt nie ma strefy.
Lecimy. No niestety, przykro tak trochę.
Gdzie szybkie szukanie. Zapraszam, zapraszam. Astro i Gracjan. Dawajcie, lecimy was szukać. Jakaś taka niefartowna. <laughs> Jeszcze bossa tutaj walnęło nam do strefy. Co jest? I boss tutaj leci. Nie, no nie wiesz. Krampus. Czy jak on tam miał? Zimowy żołnierz. Dobra, dziękuję, panie zimowy żołnierzu. I zabieram się za szukanie. Tym razem polecę i zacznę od tej strony. O! O! Tym razem znalazłem Remigiusza. Tutaj kosze były puste, tak więc zmienię miejscówkę. Tak, na następny raz nie polecam. Polecam. <laughs> Dobre. Dobre, dobre, dobre. Naprawdę dobre. Maciek, świetne. Jeszcze kurczę tutaj tak usiąść. Bardzo dobre. To ja właśnie też miałem taki pomysł, bo w tamtym miejscu są figurki takie człowieka ziutka i tak dalej.
K. A zrobisz potem top model.
I można normalnie po prostu zlikwidować tego człowieka ziutka i później stanąć za niego. I na pierwszy rzut oka, jak ktoś się zagapi, to po prostu może no, go wziąć za posąg, zwykły posąg. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest. Tym razem nie ma. Po tej grze zagramy tego OG. Tak jak mówiłem, że będą chowane z rotacjami. Tutaj w saunie też nie ma. Po tym będzie OG, będziemy grali.
Tutaj pusto.
A co next?
Zobaczę jeszcze na pierwszym piętrze. I tu mamy pusto. Tu mamy też pusto. Panna młoda, jeszcze na wszelki wypadek. Wszelki wypadek wejdę tutaj na górę. Bardzo łatwo można się na tej skarpie schować na tym poddaszkiem. Tak o.
Ale Agczałeni czy gra z widzami?
Przejść. Zwykłe OG. Zwykłe OG. Tu jest auto, tylko ja nie jestem pewien, czy to nie jest auto Gracjana, czy Astro. Ale wolę sprawdzić, bo często tak jest, że do środka można wejść i schować się w aucie. I no bardzo łatwo można po prostu przeoczyć osobę. Tutaj też jest kolejne auto. Jak ktoś ma zwykłego fasta, może sobie tam wejść i nie widać wtedy gracza. Dobra, ja muszę szybko te takie balkoniki znaleźć, przeszukać.
A mogę zagrać.
I uwaga, czy tutaj ktoś jest? A, tu jest strefa. Remigiusz, każdy, kto ma mnie w znajomych, może zagrać. Jak nie masz mnie w znajomych, to przeczytaj opis pod filmem.
Śmieci. Idę jeść.
Tam śmietniki już przejrzałem. Przejrzałem dwa śmietniki. No chyba, że jakiś jeszcze jeden jest. Ile osób zostało? Jedna osoba jeszcze została, no to już mamy zwycięzcę.
To po tym nie gracie już czałeni.
Mówiłem, Larkonix, że gry będą z rotacją, nie? A nie tak, że cały czas gramy jedno i to samo non-stop. Dobra, tutaj nie widzę. Najgorsze jest to, że ta strefa nam w ogóle nie siadła i cały czas nam bije i wszystkich.
Kurczę, no to ja już chyba pograłem.
O! Ktoś tutaj... A tutaj! W tym miejscu to byłem blisko. Dobra, jeszcze na replayu zobaczymy, kto tutaj był. No i uwaga, uwaga, jesteśmy tutaj na replayu. Tutaj był Figielek, niestety mi go nie wczytało, bo ja jeszcze leciałem do miejscówki, a zginął na samym początku. I uwaga, uwaga. Maciek był w tym miejscu schowany. Hubert był A ja tam jeszcze leciałem. Hubert był tutaj w bloku. Schowany w tym miejscu. Remigiusz był tutaj na wieży. A, Figielek był tutaj. I Figielek zginął w tym miejscu. To mój błąd. Dobra, i to by było na tyle z gry numer 2. Gratulacje dla Huberta. Mam nadzieję, że ten odcinek z świątecznego live'a wam się podobał. Pierwszy raz zrobiłem coś w stylu chowany na odcinku, żebyście mogli pooglądać, jak to wyglądało na naszym live'ie. Jeśli wam się podobało, chcecie takich filmów więcej, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, podbicie, jeśli robicie to z telefonu, a jeśli chcielibyście dołączyć do naszego grona, zapraszam również na naszego Discorda Wazzigaming. Link do niego znajduje się pod filmem. Przypominam również, że możecie wesprzeć mnie kodem WazziGaming w sklepie całkowicie bezpłatnie albo poprzez YouTube'a opcją wesprzyj. Życzę wam zdrowych i wesołych świąt, wymarzonych prezentów, dużo V-Bucksów i czego sobie tam życzycie. Do zobaczenia w kolejnych shorcikach i filmach. Hej!